Wysoka Rado, otwieram 15. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wierzchosławice. Została ona zwołana na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym na wniosek wójta gminy Wierzchosławice. Ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych. Na podstawie złożonych na liście obecności podpisów stwierdzam, że w sesji uczestniczy wymagana ilość radnych do prowadzenia i podejmowania prawomocnych decyzji. Ponadto informuję, że zgodnie z obowiązującymi przepisami obrady sesji są transmitowane na żywo, w związku z tym wszystkie wypowiedzi osób obecnych na sesji są upubliczniane. Pełna klauzula dotycząca ochrony danych osobowych RODO znajduje się przed wejściem do sali konferencyjnej. Witam przybyłych na sesję radnych, witam zaproszonych gości, pana Andrzeja Mroza, wójta gminy Wierzchosławice, panią Irenę Kowal, sekretarz gminy, panią Ewę Sukta, skarbnika gminy oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję. Proszę o zabranie głosu pana wójta.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, dziękuję za udzielenie głosu w tym punkcie. Ja ze względu na inne obowiązki nie będę do końca sesji, a chciałbym wszystkich Państwa radnych i wszystkich mieszkańców, tych, którzy też oglądają naszą sesję, będą oglądać, zaprosić na wystawę Wspomnienia jako jedyny wehikuł czasu, jakim dysponujemy. Jest to wystawa zorganizowana w ramach środków programu wieloletniego Niepodległa i w ramach programu dotacyjnego Koalicja dla Niepodległej. W ramach tej wystawy będziemy starać się przybliżyć sylwetki ważnych ludzi Wierzchosławic, ważnych dla Polski, bohaterów, którzy wywodzą się z naszej wierzchosławickiej ziemi. Wystawa będzie to oczywiście Wincenty Witos, będzie to pułkownik Boryczko i porucznik Kogut, pilot polski, który zginął we Francji. Na wystawie będzie również wiele elementów z czasów wojny, pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej i ta wystawa właśnie ma przybliżyć te czasy naszym mieszkańcom, pokazać, że wśród bohaterów Polski byli również mieszkańcy Wierzchosławic. Wystawa odbędzie się w Gminnym Centrum Kultury. Rozpocznie się wernisaż tej wystawy 25 października tego roku w godzinie 17.
Program, będzie okolicznościowy program w wykonaniu Stowarzyszenia Klub Seniora i otwarcie wystawy 17:45. Serdecznie Państwa radnych, Państwa sołtysów, wszystkich obecnych i wszystkich Państwa mieszkańców gminy i nie tylko na to wydarzenie zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcia porządku obrad. Radni porządek obrad wraz z materiałami sesyjnymi otrzymali w odpowiednim terminie. Czy są inne propozycje do porządku obrad? Bardzo proszę, pan radny Mitera.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Wójcie, ja chciałem zgłosić o punkt wolne wnioski, jeżeli to jest możliwe. Dodanie punktu wolne wnioski.
Szanowni Państwo, proszę o zgodę tutaj pana wójta w tym zakresie wprowadzenia w porządku obrad ze względu na to, że sesja jest zwoływana na wniosek, jest sesją nadzwyczajną i zwoływaną na wniosek pana wójta. Proszę o zgodę pana wójta w tym punkcie.
Ze względu na to, że nie będę mógł być obecny podczas tych wolnych wniosków, więc uważam, że nie ma takiej możliwości.
Zatem przechodzimy do głosowania. Radni porządek otrzymali. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw? Dziękuję. Szanowni Państwo, przyjęty został porządek obrad. Może raz jeszcze przeczytam od punktu drugiego przyjęcia porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie sprzedaży w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wierzchosławice oznaczonej jako działka numer 529 i wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie powierzenia wodociągom wierzchosławickim spółka z o.o. obowiązkowego zadania własnego gminy Wierzchosławice, utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wierzchosławice. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Wierzchosławice na rok 2019 nr 6/35/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Wierzchosławice na lata 2019-2032 przyjętej uchwałą nr 6/34/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku. Punkt siódmy. Zamknięcie obrad sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcia uchwały w sprawie sprzedaży w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wierzchosławice oznaczonej jako działka numer 529 i wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży. Bardzo proszę pana wójta o omówienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, chciałbym zgłosić autopoprawkę. W tytule uchwały należy dopisać działka numer 528 i działka 529. Wynika to z tego, że obszar, który chcemy przekazać bonifikatą starostwu, zajmuje dwie działki, jedna 19 arów, druga 2 ary i nie ma sensu, żeby to była tylko jedna działka. W związku z powyższym wykonaliśmy dodatkowy operat i szacunkowy i te dwie działki uważam, że należy przekazać czy z bonifikatą, sprzedać z bonifikatą starostwu tarnowskiemu. Także prośba o wpisanie, w treści uchwały już jest wszystko dobrze, tylko w tytule uchwały należy napisać nie jako działka numer, tylko działki numer 528 i 529 i myślę, że jest to spełnienie stanowiska Rady na poprzedniej komisji odnośnie woli sprzedaży z bonifikatą tej działki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu o odczytanie opinii o projekcie uchwały.
Komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały Rady Gminy Wierzchosławice w sprawie sprzedaży w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wierzchosławice, oznaczonej jako działki nr 528 i nr 529 i wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży wraz z autopoprawką. W głosowaniu udział wzięło 7 radnych.
Dziękuję bardzo. Czy są inne zapytania do projektu uchwały? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie sprzedaży w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wierzchosławice oznaczonej jako działki nr 528 i 529 i wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży wraz z złożoną autopoprawką? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Czy to muszę jaką autopoprawkę zgłosić? Te 10? Podnieść jaką autopoprawkę? Nie.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę nr 15/97/2019. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcia uchwały w sprawie powierzenia wodociągom wierzchosławickim spółka z o.o. obowiązkowego zadania własnego Gminy Wierzchosławice utrzymania czystości i porządku na terenie Gminy Wierzchosławice. Proszę pana wójta o omówienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, chciałbym tylko zgłosić autopoprawkę w paragrafie drugim punkt pierwszy gminy, czyli tam okres podpisania uchwały na okres, tu jest zapisany 11 lat. Uważam, że będzie bezpiecznie, jeśli będzie to 10 lat, więc to taka autopoprawka. Szanowni Państwo, chodzi o to, że gmina ma zadania własne, między innymi utrzymania porządku czystości na drogach publicznych, wewnętrznych, przystankach komunikacyjnych, usuwania wysypisk i wiele innych, utrzymania bieżących terenów zielonych, koszenie.
Więc jest tu wiele zadań gminy, które gmina może rozwiązywać w różny sposób. I najczęściej te duże zadania typu odśnieżanie jest to realizowane w drodze przetargu publicznego i różnie tutaj z tymi przetargami bywa, bo czy dostępność firm jest niezbyt duża, czy jakość ich usług, czy też zdarza się, że na przetarg nikt nie wystartuje, a czas leci i zima może zaskoczyć już tradycyjnie, jak się mówi, drogowców. Więc chcielibyśmy, aby to zadanie było realizowane przez spółkę, która jest w 100% własnością gminy i zgodnie z przepisami możemy za zgodą Rady Gminy podpisać z nimi wynegocjowane zadania za wynegocjowaną kwotę. To daje nam tą możliwość, że mamy jakby wpływ na jakość tych usług, a jednocześnie środki gminy, które są wydatkowane, pozostają w spółce, która jest w 100% własnością gminy. Takie możliwości daje prawo i prośba jest do Państwa radnych o zaopiniowanie tej uchwały. Pozwoli nam to, pozwoli to spółce, tak podpisanie takiej umowy pozwoli spółce mieć odpowiedni zasób techniczny i osobowy i zadania dla tych zasobów przez cały rok, bo w sytuacji, kiedy podpisujemy tylko umowę na odśnieżanie, no to prezes musiałby ludzi po okresie zimowym zwalniać, a w tym momencie my podpisujemy znowu umowę na koszenie, na utrzymanie terenów zielonych, więc jakby cały czas ten zasób ludzki ma zajęcie. W momencie, kiedy trzymamy się tylko i wyłącznie procedury przetargowej, może się okazać, że odśnieżanie wygra inna firma, inna firma wygra utrzymanie terenów zielonych i w tym momencie robi się problem organizacyjny, kadrowy, finansowy. Są takie możliwości prawne i jeżeli będzie taka wola Rady Gminy, będziemy ze spółką negocjować zakres i cenę. W tej uchwale są wypisane zadania wszystkie, które są możliwe do realizacji. Są one w PKD spółki. Natomiast to nie znaczy, że my od razu wszystkie te zadania, tak jak było w uchwale, podpiszemy. Po prostu na bieżąco w ramach potrzeb będziemy podpisywać kolejne umowy, tak żeby spółka płynnie mogła w jak najszerszym zakresie realizować zadania na rzecz gminy Wierzchosławice. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu o odczytanie opinii o projekcie uchwały.
Komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały Rady Gminy Wierzchosławice w sprawie powierzenia wodociągom wierzchosławickim spółka z o.o. obowiązkowego zadania własnego Gminy Wierzchosławice utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wierzchosławice wraz z autopoprawką. W głosowaniu udział wzięło 7 radnych.
Omawiamy uchwałę czy osobną autopoprawkę?
Dziękuję bardzo. Czy są inne uwagi do projektu uchwały?
Uchwałę z autopoprawką.
Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały?
Chwileczka, przerwa techniczna. Dziękuję bardzo. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie powierzenia wodociągom wierzchosławickim spółka z o.o. obowiązkowego zadania własnego gminy Wierzchosławice utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wierzchosławice wraz ze zgłoszoną autopoprawką? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Jest? Jest? Nie.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę nr 15/98/2019. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Wierzchosławice na rok 2019 nr 6/35/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku wraz z autopoprawką. Proszę pana wójta o omówienie projektu uchwały.
Chciałbym zgłosić autopoprawkę. Bardzo proszę omówić, pani skarbnik omówi w szczegółach uchwałę i autopoprawkę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, jeśli chodzi o złożony projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej, zostały zwiększone dochody o dodatkowo zrealizowane wpływy. Jest to zwrot środków za zużyte media, wpływy z tytułu kosztów upomnień, większe wpływy z tytułu podatku od czynności cywilnoprawnych od osób fizycznych, wpływy z opłaty produktowej, większe wpływy za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych, wpływy z innych lokalnych opłat, dodatkowe dochody zrealizowane przez kierowników placówek oświatowych, odsetki od nieterminowo uregulowanych płatności oraz zwrot środków za przedszkolaków nie będących mieszkańcami gminy, a uczęszczających do niepublicznego przedszkola w Słoneczko w Wierzchosławicach. Jeśli chodzi o wydatki w ramach dodatkowo zrealizowanych dochodów oraz przesunięć dokonanych w budżecie, zabezpieczono środki Na bieżącą działalność placówek oświatowych, na remonty obiektów komunalnych. Zabezpieczono środki na realizację projektu Internet i my. Jest to projekt realizowany w ramach programu Polska Cyfrowa. W związku z otrzymaną darowizną z przeznaczeniem dla Gminnej Biblioteki Publicznej na zakup książek zwiększona została dotacja podmiotowa. Zwiększona również została dotacja, i to wiąże się również z autopoprawką, została zwiększona dotacja podmiotowa dla Gminnego Centrum Kultury oraz zaplanowane zostały dwie dotacje celowe na realizację projektów przez Gminne Centrum Kultury. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę przewodniczącego komisji o odczytanie opinii o projekcie uchwały.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały Rady Gminy Wierzchosławice w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2019 nr 6/35/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku wraz z autopoprawką. W głosowaniu udział wzięło 7 radnych. <clears throat> Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania lub uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Wierzchosławice na rok 2019 nr 6/35/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku wraz z zgłoszoną autopoprawką?
Niech się robimy.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę nr 15/99/2019. Przechodzimy do punktu szóstego, podjęcia uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Wierzchosławice na rok 2019-2032 przyjętej uchwałą nr 6/34/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku. Proszę pana wójta o omówienie projektu uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, zmiany w prognozie wieloletniej są skutkami tych zmian i one są wpisane do... Jest to jakby realizacja tego, co uchwaliliśmy w budżecie, więc jeżeli są jakieś pytania, tam są te środki, które otrzymaliśmy, czyli środki Internet i my, rozwój w ramach tego programu dopisane, więc jakby to skutek tego, skutek uchwały poprzedniej, więc jakby omawianie szczegółowo było jakby do tej pory już przedstawione przy uchwale budżetowej, także proszę o uchwalenie tej uchwały.
Dziękuję. Bardzo proszę przewodniczącego komisji o odczytanie opinii o projekcie uchwały.
To jest tylko skutek.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały Rady Gminy Wierzchosławice w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Wierzchosławice na lata 2019-2023 przyjętej uchwałą nr 6/34/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku. W głosowaniu udział wzięło 7 radnych.
Dziękuję bardzo. Czy są inne uwagi lub zapytania do projektu uchwały? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Wierzchosławice na lata 2019-2032 przyjętej uchwałą nr 6/34/2019 Rady Gminy Wierzchosławice z dnia 30 stycznia 2019 roku? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę nr 15/100/2019. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 15. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wierzchosławice. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.